Hej, cześć, witajcie, z tej strony Rayman i witam was w kolejnym odcinku Minecraft Hardcore. Tak więc dziękuję, że napisaliście mi w komentarzach, co zrobić, aby pokazywała się ta użyteczność. Tak więc cóż, to jest F3 plus H. Tak działa. Więc dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie. Naprawdę dzięki, że wynagradzacie... Chwila. Dzięki, że uzupełniacie moją niewiedzę. O, to może tak. Ogólnie myślę, że dźwięk już powinien być zsynchronizowany. Jak nie, no to wypiszczę go jeszcze raz z tego materiału. No cóż. Ogólnie wtedy nie miałem ustawionego mikrofonu, żeby nie nagrywało, tylko miałem zrobione tak, jak było wcześniej. No więc moja wina, przyznaję się. Ale teraz ustawiłem dźwięk jednokanałowy, bez nagrywania mikrofonów, czyli czysto teoretycznie powinno być bardzo dobrze. A więc cóż, na dzisiejszy odcinek nie mam w sumie specjalnie planów, ale myślę, że odwiedzimy tamtą jaskinię i spenetrujemy ją do końca. <laughs> Śmieszne słowo penetracja. <laughs> Ohoho. O Boże, jak sucho. Ten piecyk tutaj wsadzamy. Teraz tak, co będzie nam potrzebne? Potrzebny nam będzie raczej łuk, myślę, który mamy. I strzały mamy troszeczkę. Tutaj jajka odłożę, wszystko co mogę to poodkładam. No, jakoś tam. Dobra, tutaj to drewno wezmę, to żelazo wezmę oczywiście. Te łuki dwa złączę. Bo wolę mieć jeden cały niż dwa jakoś tam zużyte choć trochę. Dobra, tutaj. <laughs> No dobra, to jeszcze w sumie właśnie to jest tymczasowe póki co i nie wiem, jakoś nie będę do tego dużej wagi przywiązywał. Czy jest poukładane, czy jest dobrze, czy źle. Weźmy może dirta, bo kobla będzie dość sporo podczas tego kopania. Jedno wiaderko myślę, że może się przydać. Jedno wiaderko wody się powinno przydać. Jeżeli tam będzie lawa, no to wiadomo. <clears throat> Woda zawsze na propsie. Teraz tak, mamy żelaza dość sporo, czyli robimy sobie seta mamy. Robimy sobie kilofy, tyle ile ujdzie. 6 kilofów, myślę, że powinno starczyć. Jeden żelazny mieczyk. Chociaż chwila, może zrobię dwa żelazne mieczyki. Tam nigdy nie wiadomo, co się może przydać, co się może wydarzyć tam na dnie. Zwłaszcza, że podejrzewam, że może być tam monster spawner. No, czyli jednak to się może bardzo przydać. Czy żelazo wezmę? Może wezmę po prostu same drewno. Wezmę te drewno. Bo tego drewna mam więcej. I dobra, myślę, że to wszystko, co chcemy wziąć. Może jeszcze pochodni zrobię trochę. Tak. No, myślę, że jeszcze stack się co najmniej przyda.
Tak, stak się powinien przydać. A ja nawet dwa stagi zrobię. A co mi tam? Prawie dwa stagi. No dobra, czyli kopalnia była w tym miejscu. Tak. Teraz jakoś niespecjalnie chcę, żeby odcinek był krótki, bo ogólnie wtedy chciałem, żeby był krótki, żeby się wyrobić z tym, żeby jeden odcinek był dziennie, tak? Takie sobie założyłem cele. Co prawda w weekendy to może być różnie, ale no takie mam założenie i póki co tego bym się chciał trzymać. Co z tym kilofem? A zostawię go na czarną godzinę. Tu mnie nie było. Oj, tak, tu mnie nie było. Od razu sprawdzamy. Ostro! Panie! Dzieju. Dobra. Tutaj będzie trzeba zapamiętać tą miejscówę i wybrać się na koniec, na sam koniec. A może na sam początek? W sumie. Czy mi jakoś zależy, żeby była jakaś kolejność nie wiadomo jaka? To zróbmy tak. I teraz uwaga, tego skurczybyka trzeba będzie zabić jak najszybciej. Bo jeżeli on będzie w stanie mnie zepchnąć, no to może być nieciekawie. Dlatego trzeba go obkopać dobrze. Dobra, jeszcze kawałek. I trochę w dół. No chodź tu, chodź tu malutki, no chodź. Dobra, dajmy mu podejść do nas. Jeden, drugi. Czy spadły, czy nie spadły? Czy tam jest jeszcze jeden? Tam jest jeszcze jeden. Go ściągnę z łuku już może, co? Raz. Dwa. Spadł. Raz. Spadł. Dobra, no ładnie jest, ładnie. Ten łuk w sumie wolałbym mieć na czwórce, tak sobie myślę. Tak, na czwórce, jedzonko na piątce, jakieś tam materiały na szóstce i jest git. I jest miód malina. Łe, łe, łe. W ogóle dzisiaj byłem na siłowni z mamą, z ciocią, wujkiem i z kuzynem i... Znaczy, no mój kuzyn jest instruktorem fitness, to tam ogólnie taki koksu z niego. No ale cóż, ciocia przyniosła muzykę. I ile ja się nasłuchałem disco polo, no to naprawdę szlak mi by trafił. Następny raz muszę powiedzieć, że ja wezmę muzykę, no.
W ogóle zamierzam chodzić na siłownię teraz. Będzie Koksu X Rayman. Nie, Rayman X Koksu, o. Nowy kanał założę na YouTube. Hehe. Hehe. Więcej hajsu dla mnie. W ogóle naprawdę nie wiem, jak ludzie mogą myśleć, że za dwa kanały jest więcej pieniędzy z YouTube. Ludzie, naprawdę, pieniądze dostaje się za wyświetlenia. Wszyscy o tym mówią, ale no nie każdy to rozumie. Więc no nawet taki mały YouTuber, który nie zarabia, może wam to powiedzieć. Wiem, bo ogólnie czytałem zasady partnerstwa. To się dostaje tam... Znaczy zależnie od partnerstwa, wiadomo, się dostaje za każde wyświetlenie. Znaczy za każdą obejrzaną reklamę, nie za każde wyświetlenie. To około 10% jest... No może nie 10, może około 20% jest monetyzowanych. Znaczy no dość w sumie zależy od wielkości kanału. Jeżeli ktoś robi 20... No jeżeli ktoś robi 2000 wyświetleń na filmik, no czyli powiedzmy, no całkiem sporo. Chociaż w sumie, no może nie, to nie jest sporo, to jest dużo, ale no zawsze może być lepiej. Czyli 2000, no to wychodzi nam z tego jakieś... Ho, ho, ho. Wychodzi nam z tego, że około 200, około 400 wyświetleń jest monetyzowanych. Za każde wyświetlenie zostaje się, no nie wiem, to różnie od partnerstwa, ale przyjmij na przykład, że dostaje się 0,1 centa, tak? Wymyślam sobie liczby, bo tak naprawdę nie wiem, jakie są stawki. No nie jestem wam w stanie powiedzieć, ale powiedzmy 0,1 centa, no to wychodzi nam około 1 cent, powiedzmy, stoi za 4 grosze, czyli no dostaje, dobra, dostaje 5 groszy za jedno wyświetlenie, ma tych wyświetleń 200. A ja nie mam kalkulatora przy sobie. O cholera, to się wkopałem nieźle. No to dostaję około, powiedzmy, czekajcie. Złotówka to jest 100 groszy, czyli 100 groszy to będzie... No to będzie złotówkę za filmik? Ej, coś pokręciłem chyba. Złotówka za 200 wyświetleń, tak? Czy nie? Oj, nie jestem pewien. Dobra, coś kręcę. No ale tak czy siak, no to nie są... To nie są jakieś tam nie wiadomo wielkie liczby. Pamiętam, że ktoś mi kiedyś próbował wmówić, że dostaje się za każdą subskrypcję i za każdą łapkę w górę. I na początku myślałem, że to prawda, ale oczywiście po sprawdzeniu jakimś tam większym tych informacji okazało się, że no to bójdy na resorach. Nie wiem. Taki zwrot wiem, że kiedyś był. To było chyba w jakiejś bajce? Wiem! Bójdy na resorach to były przecież z tych, z aut. Taki, nie wiem. Takie split-offy, o. Tak mogę to nazwać, no. Nie wiem, jak to się nazywało. Ale wiem, że to były bójdy na resorach i Złomek opowiadał jakieś historie, które na koniec okazywały się półprawdziwe, no.
Wyrzuciłem mieczek, super. W ogóle dzisiaj grałem w BF-a z Bielą, ale no szkoda, że nie pomyślałem o tym, żeby włączyć nagrywanie. Bo mogłbym mieć trochę materiału z innej gry niż Minecraft. Co by było naprawdę spoko. A nie tylko Minecraft, Minecraft, Minecraft. Ale nie byle jaki Minecraft. Minecraft Hardcore. Jesteśmy gdzieś blisko powierzchni, bo jest trawa i w ogóle owce słychać. Trzeba zejść głębiej. Tutaj coś się buguje, nie wiem co. Chwilę. Tu byłem. Idziemy tutaj. Gubię się. Też no dobra, już mniej więcej wiem. Teraz tam zejść. Dobra, teraz podejrzewam, że coś mi się stanie z mikrofonem, ale nie mam pojęcia, od czego to jest, naprawdę. Sprawdzałem cały kabel. Nagrywałem mikrofon tam powiedzmy kilka minut, no i nic. To nie wiem, to może Minecraft mi buguje ten mikrofon, bo jest... Zauważyłem, że są takie przeskoki śmieszne, no takie... Mówię, mówię, no i taki brzydki dźwięk się robi w pewnym momencie. Nie wiem, od czego to jest, naprawdę. Próbowałem ruszać kabelkiem, przejściówki nawet, przejściówkę ruszałem, wszystko ruszałem, co się dało poruszyć. No i dupa, no i nic. Nie mam pojęcia, od czego to może być. Więc naprawdę musicie mi wybaczyć, bo ten mikrofon źle nie działa. Dobra, teraz ten mały tutaj będzie coś próbował. Dobra, przechodzimy drugą stronę i oświetlamy tutaj. Będę chciał tam po to żelazo iść najpierw, no a potem wymyślić jakiś sposób, żeby zejść na dół. Dobra, przechodzimy tutaj. Enderman. O, cześć ziomek. Dobra, nie wiem, jaki to jest poziom, ale to chyba poziom 12 nie jest, czyli... Chociaż, ej, w sumie to jest dosyć wysoko, ale 30 kratek? No nie wiem. Bo tak ogólnie w wąwozach się dość sprawnie szuka diamentów, muszę powiedzieć. Bo widzimy dość spory obszar. I starczy się dobrze rozglądać. Ale przy okazji są dość niebezpieczne, dopóki nie są oświetlone. No a z tym póki co mam problem, bo nie mogę zejść dobrze.
Tutaj oświetlmy. Tam jest szkielet, no. Jeżeli on mnie trafi, to generalnie nie żyje. Nawet jeżeli bym upadek przeżył, no to mnie szybko dobije. Dobra, próbujemy zejść tutaj. Powolutku, pomalutku. Kurwa mać! Dobra, bierzemy go. Lewa, prawa, lewa. Wchodzę na sucho, suko. Gryź poduszkę. Yeah, baby. A tak mówię sobie, powolutku, pomalutku. Kurwa mać. <laughs> To nie wiem, chyba śmiesznie zabrzmiało, bo teraz sam siebie nie mogę. Hehe, XD. Jezu, ale aż się tak aż mi się tak ciepło zrobiło. Sibirna zawsze ze mnie śmieje, że mówię, że mi się aż ciepło zrobiło. Tak się czegoś wystraszyłem, albo taka dobra akcja wyszła. I to żelazo spadnie. Wiedziałem. Dobra, żelazo z tego co patrzyłem w ogóle mamy ponad staga, ale no nie teraz, znaczy nie teraz przy sobie. Zresztą ej, mamy już ponad staga, Boże święty, mam dwa stagi żelaza, co ja z tym będę robił? Mam kobla, no. No mam kobla, no i kobel w sumie będzie lepszy do takich zastawianek. W sumie jak się schodzi do kopalni, to ja zawsze biorę ileś tam materiałów, żeby sobie jakieś tam robić właśnie przejścia. A rzadko kiedy mi jest tak, że nie wystarcza mi kobla, którego wykowałem, o. Szukałem słowa. Chociaż nie powiem, jak chodzę po wąwozie, to się może przydać trochę innego materiału. Nie wyszło. No staw ten klocek, no. Tu. Dobra. O, złoto! Super. <laughs> Jak ja kocham złoto, no nie ma nic bardziej użytecznego niż złoto. Poza złotymi torami nie przychodzi mi naprawdę nic na myśli. Na myśl. Jezu, co ja teraz tak mówię teraz dziwnie. <clears throat> Muszę ogólnie starać się mówić głośniej, bo to może być te takie przeskoki w tym mikrofonie, znaczy nie w mikrofonie, tylko w dźwięku nagranym, mogą wynikać z tego, że usilnie próbuję ten dźwięk podgłośnić normalizacją w Audacity. No, czyli to może być od tego. Patrzcie, redstone.
Myk, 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 myk. Redstone'a już mam niby troszeczkę, ale exp. Exp się zawsze przyda. Zwłaszcza, że no będę chciał szybko enchantować rzeczy, bo już czuję, że jest ciężko. A jeżeli mam zamiar rozwijać się po kopalniach, to naprawdę... Znaczy, jeżeli mam zamiar w ogóle rozwalić smoka, no to enchanty będą jedną z podstawowych rzeczy, które będę musiał robić. A to, żeby szybciej wykopać materiały, a to, żeby szybciej rozwalać przeciwników i szybciej zdobywać materiały. No, fajnie, wylało się. I jest. I jest piękne. Puszczamy tą stroną. Szkielet, o! Opancerzony skurczybyk. No chodź, podejdź bliżej, no! Ty, kurde. Stał z daleka i myślał, że jest fajny. A nie jest. O Jezu, ludzie. Zaczynam się powoli martwić o to, czy znajdę drogę z powrotną. Chociaż w sumie, czy ja aż tak daleko odszedłem od tego? No nie. Czy ja tutaj byłem? Nie, tutaj się po prostu złączyła woda z lawą. Weźmy może, pobierzmy ją. Pobierzmy lawę jar. I żelazo. Dobra, z tej wyprawy będę miał żelaza tyle, że no nie będę musiał schodzić pod ziemię. Tak szybko. No ja pierniczę! Weźcie raz spadnij może bliżej mnie, żebym nie musiał chodzić.
Dobra. Będzie ciekawe, jak mnie coś zestrzeli. No ale się na to nie zapowiada, żeby coś tutaj było. No nie. Wszystko, koniec. The end. A ten ziomuś to w ogóle nie wiem skąd. Ten szlak. Ten chyba był stamtąd, skąd tamten. Gdzieś z góry spadają, ej. A mi się siku chce. <laughs> I przebieram nóżkami od 2 minut już. Dobra, oni są na górze. Tej strony jeszcze nie sprawdziłem, patrzcie. Dobra, tutaj wykopiemy żelazo. Wypadałoby znaleźć jakiegoś monster spawnera. Tylko po to, żeby było siodełko. Bo ja już bym chciał sobie na konikach pojeździć. Znaczy w sumie bardziej bym wolał osła, chociaż... Chwila, czy osłom zwrócili możliwość brania skrzynek? Bo to dla mnie to jest dosyć istotna kwestia. Bo wiem, że na początku można było na nie skrzynki wkładać, później coś zrobili, że nie można było, no i taka historia. I teraz koniec końców nie wiem, czy można, czy nie. Bo jest to o tyle przydatna sprawa, że... O cholera. O cholera, ale się porespili. No chodź, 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 lawą cię zaleje Creeper. Tego zioma ściągnę z łuku. Raz. Ojdź. Dwa. Trzy. Tam jakiś ziomek uzbrojony był. Tutaj. A, tylko zombie. Ale i tak wolę nie ryzykować. Ej, coś mi na plecach jest. No, patrzcie. Dobra, tego cave'u no nie jestem w stanie oświetlić aż tak dobrze, bo są takie tak zwane półeczki są, gdzie się stwory mogą respić. Dobra, on tutaj nie podejdzie nawet. Ma taką inteligencję, że no nie wskoczy tutaj, bo jest lawa. Chyba, przynajmniej tak mi się wydaje, że ma. Jest na tyle ogarnięty, żeby nie wskoczyć tutaj. No i wybuchł mi expa. Ale podniosłem strzałę, ej. W ogóle trochę głupio, że nie można podnosić strzał szkieletów, no ale w sumie miałoby to taki skutek, że ludzie by sobie robili takie tarcze, stawali za nie, no i szkielet strzelaj sobie, ja wezmę potem twoje strzały. Ej, ile ty masz, no właśnie, ile ty masz życia? Dostałem tylko z ciebie spodnie gówniane.
W ogóle kolczatkowa zbroja ma tyle obrony, co złota. Z czego nawet nie wiem, czy złota przypadkiem nie jest lepsza. Bo się wolniej zużywa chyba złota, a kolczatkowa to generalnie gówno. A można ją wykuć tylko i wyłącznie z ognia. Więc no w ogóle gratulacje pomysłu. Dobra, no tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Żeby tylko mnie nie strzeliło, bo będzie nieciekawie. Dobra, no póki co idzie dobrze. Czyli w tamtą stronę szedłem, tak? Szedłem, szedłem. Patrzcie, jeden cave, a praktycznie 20 minut zwiedzania. Oświetlania i takich innych dupereli. No przez to chyba w tym odcinku, no nie wiem, nie pójdę już do tamtej drugiej jaskini, no. Niestety. Do dalszej części tamtej jaskini może. Ładniej tak będzie brzmiało. Jest troszeczkę grzybków tutaj. Tu i tu. Tego wszystkiego jest troszeczkę. O, węgla jest dość sporo, no czyli nie będę się musiał martwić tym. Ej, czekajcie, to jest... Tak, to jest chyba połączone. Dobrze mówię? Oho. Oho, czy... No tak, jest połączone, czyli dobrze. Tak jakby lewą stronę mam, znaczy lewą, prawą. Zależy jak się stanie w sumie, no. <laughs> Chociaż schodzę tutaj, no to lewą i prawą. Brakuje nam jeszcze do zwiedzenia tego miejsca. A tamto, z tego co pamiętam, było no dość rozległe, tak więc myślę, że mogę się już z wami pożegnać, tak więc trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie i cześć!